Witam Państwa w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się piwami, które polecaliście, ale nie zmieściły się do poprzednich testów. Podejrzewam, że po ostatnim teście trybunałów i olbrachtów nie będą to uniesienia smakowe. Mamy 10 piw, takie jak halne i beczkowe, których wcześniej nie znaliśmy, ale dzisiaj poznamy. Przypominam, że alkohol jest dla ludzi, którzy skończyli 18 lat. Kobiety w ciąży nie piją alkoholu, nie prowadzimy samochodów ani żadnych innych pojazdów po alkoholu. Nie ma co przeciągać, zapraszam Was na test piw wszelakich. Nasz dzisiejszy zestaw smakołyków to halne, domowe, tradycyjne mocne, Fox mocne, kuflowe mocne, beczkowe mocne, złoty denar, beczkowe mocne wisienka, Fox ekstra mocny i specjal hard 12%. To będzie bardzo ciężki i mocny odcinek z tego co widzę, dlatego już teraz prosimy Was o zostawienie lajka, subskrypcji i jakiegoś komentarza pod tym filmem. Teraz jest ten czas, kiedy przechodziliśmy do cen, ale z racji tego, że te wszystkie piwa kupowałem w różnych dniach, w różnych sklepach, wszystkie paragony zgubiłem i nie wiem jakie są ceny, więc dajcie znać w komentarzach, ile to kosztuje. No dobrze Mateusz, nie ma co przeciągać, przechodzimy do testu. Dobrze, nasza pierwsza para to złoty denar i beczkowe mocno wiśniowe. Zaczniemy od złotego denara, bo jest najsłabszy z całej stawki. Troszeczkę piany dla pana Waldka z Legnicy. To nie to, że mi się tak bardzo pić chce, ale złoty denar jest nie najgorszy.
Ale ci smakuje.
Powiedziałbym, że jest to taki, jakbyśmy pili koncerniaki, on by był najsłabszy z tej całej stawki. Ma troszeczkę płytki smak, troszeczkę taką jakąś delikatną siarką podjeżdża, ale jest nie najgorszy. Jakbym miał kiedyś wrócić do złotego denara, to wydaje mi się, żebym wrócił. No i teraz beczkowe. Pamiętam tego, to był romper chyba 9% wiśniowy, był najgorszym piwem, jakie kiedykolwiek piłem, jeżeli chodzi o smak.
Ciekawe, czy przebije.
<laughs> Zaraz się okaże. No też piwny jabol, ale moim zdaniem jest lepszy od rompera. Nie odtrąca mnie tak bardzo, jak robił to romper. Wydaje mi się, że jakbym był zmuszony do wypicia jakiegoś nie najdroższego piwa, to beczkowe mocne wiśnia, 9%, czemu nie? Ale jakbym był zmuszony, tak to bym nie wrócił. Więc Mateusz, moim zdaniem denar tak, beczkowe niekoniecznie, niekoniecznie. Zapraszam cię, oceń to.
Przekornie zacznę od tego wiśniowego. Ja się boję tej wiśni, że znowu mnie zaatakuje taką chemią.
Nie bój się, Mateusz, to dla twojego dobra.
Ty, pachnie wiśnią.
<laughs>
O! No i znowu to jest ten tani chemiczny smak. Jak te horteksy wszystkie. Paskudne. Nie pijcie tego.
To może denarek teraz.
No właśnie specjalnie piję go drugiego, to by trochę smakował. Więc może zabiję ten smak wiśniowy.
Musisz dużo wlać, żeby tam po ściankach ściekło z tego wiśniowego.
Zaufam ci.
<laughs>
<laughs> Jak mnie oszukujesz?
W życiu, Mateusz.
Nie no, ściek. Umówmy się. Nie wiem, przy którym koncerniaku by to stało. Rzeczywiście dolna półka. To by się zgadzało, bo w sklepie na te dolne półki nie spoglądam, a on tam pewnie leży. Nie no, słabe jakościowo piwo. Zero zachwytu. Ale jak miałbym wrócić, to do Denara, a nie do beczkowego. Borys, wjeżdżaj z następną parą.
Następna para. Tradycyjne mocne i Fox mocny. Tego Foxa chyba nikt nie polecał, ale brakowało mi do kompletu, więc poszedłem do dużego Bena i zapytałem, proszę coś niedobrego, najgorszego i pan mi wskazał na Foxa, więc spróbujmy tego.
Znawca! Zapytałeś znawcy.
On po prostu zna swoich klientów chyba. Trochę więcej. Spróbujmy. Oj, oj, oj. Od razu uderza smak alkoholowy. 7% mamy jeszcze chyba 12% Foxa, tam będzie, podejrzewam, jeszcze gorzej. Ale jest niedobre. To jest coś między romperem a Argusem, bym powiedział. Zero jakiejkolwiek przyjemności napicia się z tego. Ten Fox mógłby po prostu nie istnieć. Współczuję ludziom, którzy muszą to po prostu kupować i pić. Niedobre. Ach. To w takim razie tradycyjne. Niech tradycji stanie się zadość. Zobaczymy. Troszeczkę pianki dla pana Waldka. Wydaje mi się, że ma mocno płytki smak w porównaniu do tego Foxa. Płytki i na sam koniec wydziela się taki nieprzyjemny posmak. Właśnie nie wiem, czym to jest spowodowane. O ile Fox uderza od razu, to to musi chwilę przejść i na sam koniec jest ten niedobry finish. <laughs> Jakby to powiedzieć.
Ale ciężka przeprawa, która tu jest gorsze tak naprawdę. Bo to uderzył od razu niedobrym, a to na koniec. Nie wiem, Mateusz. Musisz to ocenić.
Tradycyjne, mocne. Kultowy browar staropolski w Zduńskiej Woli. Można powiedzieć, zwiedzamy Polskę tymi browarami.
Dokładnie, zobaczymy, co oni tam sobie preferują.
Duma z Zduńskiej Woli. <laughs>
<laughs>
Tego się nie da pić.
Widzę, Mateusz, że już nigdy nie pojedziesz do Zduńskiej Woli, nawet jeżeli tam...
<laughs> Nigdy tam nie byłem, nie mam zamiaru jechać. <laughs>
<laughs>
Źle mnie potraktowali.
Powiedziałbym na wstępie, ale tam już nie dojechałeś. <laughs>
<laughs> Dobra, Fox.
No ale co ci nie podeszło z Duńczaku?
Wszystko.
<laughs> Zobaczymy, co ci w liście nie podejdzie.
Rzeczywiście nie da się wybrać gorszego.
Ciężko.
To jest jakieś kwaśne. To rzeczywiście ma taki płytki smak, taki... O, wiem, jak piliśmy te rompery, taką żygowiną było czuć. To jest to. Żygowina. To są żygowiny. Nie, nie pijcie tego.
Nie? Już tego nie?
Nie. To się nie nadaje. Ani jedno, ani drugie. Royal Taste. Nie.
Królewski smak? <laughs> Nie, też.
<laughs> Borys, wjeżdżaj z następną parą, może będzie lepiej.
Kochani, nasza starannie wybrana para to kuflowe mocne i beczkowe mocne.
Widziałem w komentarzach dużo się przewijało właśnie tych kuflowych i beczkowych.
Tak, tak było właśnie. Wjeżdżamy z kufla do kufla, proszę bardzo. O Jezu. Jakby skisła warka strong. No nie, jeszcze taki bardzo długi posmak zostaje. Ech, chyba najgorsze z dzisiaj w ogóle ze wszystkich. Myślałem, że Fox już gdzieś tam jest bardzo nisko, ale to wydaje mi się, że przebiło.
Mówisz, że da się bardziej.
Tak, od razu alkohol, od razu taka skisła goryczka, no nie, no nie. No nie. <laughs> Jest po prostu najgorsze, nie wiem, kto to polecał w komentarzu, ale przestań to pić. I następne co? Beczkowe. Siła i smak. Próbujemy. Siła może tutaj jest, bo to ma 7%, ale smaku jest bardzo mało. I moim zdaniem jest to bardzo duży plus tego piwa.
To samo chciałem powiedzieć, że to może być wyjątkowy plus.
Tak, jest bardzo płytkie, prawie że bezsmakowe bym nawet powiedział. I powiedziałbym, że mi to pasuje. Zasadniczo mi nie pasuje, jak coś nie ma smaku. Ale w całym tym zestawieniu beczkowe mocne jest najlepsze, bo naprawdę prawie nic tu nie czuć.
Mało tego, nawet nie czuć tego, że to ma 7%. To jest jakby delikatnie gazowana woda z dodatkiem, to jakby troszeczkę chmielu dodali i to wszystko. Wydaje mi się, że w tej parze na pewno najlepsze jest beczkowe. Póki co jest to mój dzisiejszy faworyt, no ale Mateusz, zapraszam, oceń to.
Piwo jasne, pasteryzowane, beczkowe, siła i smak, tak jak wspomniałeś. Już mi się nie uśmiecha nawet, nie?
Oj tam.
Właśnie sobie dużo nalałem. Rzeczywiście bez smaku. Taka woda gazowana. Ty wspomniałeś o chmielu. Ono nie stało przy chmielu, nie? Tam nie ma ani odrobinki chmielu.
<laughs>
To jest słód bankowo.
Tu się nie znam.
Ale naprawdę po dzisiejszym dniu to, że jest takie bezsmakowe, wchodzi mu bardzo mocno na plus. Jakby...
Trzeba było sobie to na koniec zostawić.
W ogóle, to wiele.
W sensie pokuflowym. Bo teraz czeka cię wariacja smaków.
Mówił, że jest lepsze niż Fox.
Festiwal na twoim podniebieniu.
To za dużo sobie nie będę lał. Taktyka. Jest wyśmienite.
Nie przy policji.
Nie, o Jezu. To ma tylko 7%, a tak alkoholem atakuje.
To jest fatalne w porównaniu do beczkowego.
Nie wiem, taką chemią zajeżdża tanią. Ciężko mi to określić. To nie jest żyk jak przy Foxie, ale taka tania chemia. Takie mam wrażenie.
Czyli nie z Niemiec.
Nie z Niemiec. A, nieważne skąd. Nie. To jest bardzo niedobre. Nie nadaje się do picia, to powinno być wycofane, zakazane i wycofane z wszelkich sklepów. To piwo.
Czyli kuflowego, żeby nie lać do kufla.
Chociaż to też. Borys rozpocznij następną parę, zobaczymy, może w końcu coś znajdziemy zdatnego do spożycia.
Dobrze, kochani, nasza następna para to halne. Strasznie dzisiaj myję, właśnie nie wiem, czy to przez to, że mamy halne i domowe full mocne. Zaczniemy od domowego, bo jest słabsze. Co tu tak na odlewą?
Ciekawy jestem.
Domowe, ciekawe, czy poczuję się jak w domu. 7,9. Bardzo podobne do tego beczkowego, bezsmakowe.
Znowu na plus.
Niewątpliwy plus, bez kitu. Jest mocniejsze, a wydaje mi się, że ma jeszcze mniej smaku niż te beczkowe. Aż niemożliwe to jest.
Że może to rzeczywiście jest jakieś domowe, a ja się tutaj nabijam po prostu bezsensownie. Powiedziałbym, że ciężko mi dzisiaj będzie wybrać, czy beczkowe, czy domowe jest lepsze przez ten brak smaku, ale kurde, jakbym musiał, to domowe jest okej. No i halne. Niewątpliwy lider komentarzy. Bardzo dużo osób o tym mówiło, że nie ma halnego, bo nie było tak prawdziwego testu. Teraz się okaże. Nie wiem, o co tu chodzi, ale jest okej. <laughs> Na serio, ani nie uderza alkohol, ani jakoś tak niedobrze potem nie jest. Jest okej, no po prostu smakuje jak
Do czego byś przyrównał?
taki mocniejszy koncerniak jakiś, ale nie z tych mocnych, które ostatnio testowaliśmy. Ciężko to porównać. No może teraz troszeczkę tak alkoholu doszło po tym drugim łyku. Ale kurde, porównałbym to, że jest to taki słabszy imperator. Imperator, może tak. No nie pogardziłbym halnym ogólnie. Nie wiem, może to im więcej tego pijemy, to wszystko bardziej smakuje, ciężko stwierdzić, ale te domowe bez smaku, te halne ze smakiem, no taką słodycz delikatną czuję. I ja bym do nich kiedyś, Mateusz, wrócił. Aż dziwne, zapraszam cię, przetestuj to.
Znowu mi wieje jak <clears throat> przed halnym, nie?
No zaraz dojdziesz do halnego.
Ale zaraz najpierw wjeżdżamy w domowego. Full mocny. Strasznie słodkie. Aż jestem... Wow.
<laughs>
Głębi smaku to nie ma. Ale rzeczywiście alkohol nie jest tak mocno wyczuwalny. Jest słodkie. Nawet bym powiedział, że jest takie aż dziwne. Jakby dodać do zwykłego piwa łyżeczkę cukru. Ale dobra, wjeżdżamy w słynnego halnego.
Tutaj dużego łyka, Mateusz, dla publiczności poproszę. Takiego, wiesz, takiego, jakiego oni lubią, że ty bierzesz te łyki.
Po dużym łyku czuć trochę alkohol. Ale ty nie jest najgorsze.
Nie jest, nie?
Ty, dobrze nam powiedzieli, że to halne jest całkiem spoko.
Tak, wszyscy, którzy propsowali halne w komentarzach, to plus dla nich.
Ty, ono ma 10%. 10%, mega mocne. Ale jestem pozytywny.
A w ogóle nie czuć.
Nie, do tego halnego bym wrócił. Zamiast 6 bym wypił 4.
<laughs> Za Halne pamiętam, że kosztowało 5 zł, to tyle pamiętam.
Czyli jak koncerniaki. I 10%. I nie najgorsze. Chociaż mogę być trochę zepsuty smak po tym wszystkim, co już próbowaliśmy.
Ale?
Ale do halnego bym wrócił.
Ale?
Do domowego średnio, bo jest za słodkie. Ale to halne całkiem spoko. Naprawdę polecam halne.
No dobrze, kochani, ostatnia para. Fox, czyli polecajka od pana z Dużego Bena. Pozdrawiamy. I Special. Specjal, tak? Zaczniemy od Foxa chyba. Od Liska, Pietruska. Delikatnie ciemna. Jak no, piwny jabol, gorzki szogun taki piłem kiedyś. Od razu pierwsze co, to wali cię alkoholem. Ciężko to przełknąć z piwem prawdziwym to po prostu nie ma nic wspólnego. To jest tylko i wyłącznie po to, żeby się grubo napierdolić, co nie? <laughs> Tak to nic po prostu.
Czyli grube docelowo znamy.
Mateusz, wiem, że mamy zasadę, że nie wylewamy. Czy mogę ją złamać? Dziękuję.
Pozwalam.
Dziękuję. <laughs> To teraz co? Tego specjala w takim razie. Mam nadzieję, że będzie lepszy. No nie, ten Fox jest najgorszy na świecie. No i najgorsze chyba, co kurwa kiedykolwiek tutaj w życiu testowaliśmy. Podpisuję się pod tym. To teraz specjal. O Jezu! Mega kwaśny smak na końcu. 12%. Nie czuć może aż tak bardzo alkoholu, ale taki mega kwaśny posmak zostaje. Ach, niedobre. Też niedobre, ale Fox jest 100 razy gorszy. Nie teraz!
Nie teraz, chwilkę.
Nagrywacie wywiad, dobra. Lokalni ci przedsiębiorcy, którzy będą chcieli od nas piwka. <laughs> Nie, dobra, to wracając do tematu, Fox jest 100 razy gorszy od kurwa tego specjala, bez kitu, co nie, Mateusz? Zapraszam cię, żebyś tego spróbował. Wiem, że to nie będzie najlepsza para.
Wspominałeś o tym, że nie wylewamy, ale mnie już dzisiaj jeden Fox pokonał.
Jak coś, Mateusz, możesz, pozwalam, od razu z góry.
O, cudowny jesteś. No dużo nawet nie leję, bo to jakby mamy już lokalnych przedsiębiorców, którzy spożyją po nas, więc jakby zostawię im.
Oj tam. Lokalsów.
Sama woda jest taka przesłodzona. Nie wiem, piłem małpki też słodkie, chyba smakują mi. To
To jest przefatalne.
O kurwa, ej, jakbym przechylił 50, nie? Czystej. Jezu. Zabierzcie to ode mnie. Dobra. I mówi, że ten specjał nie jest lepszy.
No kurde, nie jest, Mateusz. Chciałbym ci obiecać, że jest, ale po prostu bym cię okłamał wtedy.
Też dużo nie leję. Przynajmniej szczery jesteś. Pizdu, nie da się tego pić. Nie, paskudztwo. Jakby, ja rozumiem, to się pije po to, żeby to kurwa działało. Jakby, to jest jedyne, grupa docelowa wiadomo jaka jest. Młodzi ludzie, którzy nie mają 18 lat <laughs> i chcą się po prostu najebać. No i żule. Ale jeżeli macie wybrać, to wybierzcie już lepiej to halne. Bo to halne jest spoko, a to gówno to nawet nie ma przyjemności z picia.
Dobrze, kochani, jakimś cudem przetrwaliśmy przez to wszystko. Niektóre polecenia rozumiemy, tak jak Halne, a niektóre po prostu są niemożliwe do spożycia. Razem z Matim podjęliśmy suwerenną decyzję, że najlepszym dzisiaj piwem było Halne. Mimo 10% naprawdę jest okej. Wszystkim, którzy polecali te piwo, serdecznie dziękujemy. Zapraszam do zostawienia suba razem z dzwoneczkiem na tym kanale, dlatego że co tydzień wrzucamy filmy o alkoholach. Dziękujemy, że oglądaliście do końca. Trzymajcie się i do następnego.